I dzisiaj Państwu będę mówić na temat systemu zarządzania jakością w laboratorium badawczym i wzorcującym na podstawie normy 17025. Omówimy sobie tą normę 17025, bo tego dotyczy dzisiejsze szkolenie. Powiemy sobie, jaka jest rola akredytacji laboratoriów, aby można było mówić o systemie wzajemnego uznawania. Powiem słów kilka na temat wymagań dla akredytacji, takich wymagań formalnych. I później przejdziemy do omawiania poszczególnych punktów normy, zaczynając od bezstronności, zaczynając od poufności, poprzez wymagania związane ze strukturą, zasobami, procesami. Zacznijmy od definicji, zacznijmy od tego, czym jest jednostka organizacyjna. Bo mówimy o laboratorium jako o jednostce organizacyjnej, mówimy o laboratorium, nie tylko jako o budynku, nie tylko jako zespole ludzi, tylko mówimy właśnie jako o jednostce, o pełnej organizacji. Laboratorium jako jednostka organizacyjna, czyli jako ten system, który jest utworzony, aby osiągnąć jakiś określony cel.
Znowu to jest to podkreślenie, że nie jest w tej chwili powiedziane wprost, powinno być wyposażone, czyli musi być wyposażone, tylko powinno mieć dostęp. Laboratorium powinno mieć dostęp do wyposażenia, które będzie niezbędne do działań, do wykonywania działalności laboratoryjnej, ale jeżeli laboratorium korzysta z wyposażenia, które znajduje się poza jego stałą kontrolą, to musi zapewnić nad nim nadzór, dokładnie tak samo jak w przypadku wyposażenia, które posiada na stałe. Dane powinny być zapisywane w taki sposób, żeby można było śledzić kierunki ich zmian i tam, gdzie jest to możliwe, powinny być zastosowane odpowiednie techniki statystyczne celem przeglądania tych wyników. To monitorowanie powinno być zaplanowane, poddawane odpowiednim przeglądom i powinno obejmować na przykład korzystanie z materiałów odniesienia, na przykład korzystanie z alternatywnego wyposażenia, jeżeli zostało poddane wzorcowaniu dla zapewnienia spójności pomiarowej wyników, sprawdzanie działania wyposażenia. Skarga, tak jak mówiłam, to jest wyrażenie niezadowolenia. Wyrażenie niezadowolenia skierowane do laboratorium przez jakąkolwiek osobę czy organizację dotyczące jego działalności czy wyników tego laboratorium, na które oczekiwana jest odpowiedź. Skarga jest związana z wymaganiem odpowiedzi, z przedsięwzięciem konkretnych działań i z Wymagana jest odpowiedź na tę skargę, która została złożona. Jeżeli laboratorium nie odpowiada na skierowaną przez klienta skargę, klient może zamiast do sądu, zamiast się sądzić, zwrócić się do Polskiego Centrum Akredytacji, poinformować, że dane laboratorium nie odpowiada na kierowane przez niego skargi. Korekcja działania w celu wyeliminowania wykrytej niezgodności. Jeżeli krzesło nie ma nóg, to korekcją będzie dołożenie tych nóg, żeby wyeliminować tę wykrytą niezgodność. Zapewniać, że przed wydaniem dokumenty są zawsze zatwierdzane pod kątem ich adekwatności przez upoważniony personel. Mamy do czynienia z okresowym przeglądaniem dokumentów, jeżeli to jest konieczne, z aktualizacją dokumentów. I laboratorium powinno planować działania dotyczące ryzyk i szans i powinno zaplanować sposób integrowania i wdrażania tychże działań w swoim systemie zarządzania i jakiejś oceny skuteczności tych działań. Więc musimy określić niezbędne do doskonalenia i potencjalne źródła niezgodności.